Witam serdecznie wszystkie zodiakalne wagi na Szeptach Tarota. Ja mam na imię Krystyna i dziś zapraszam Was na sierpniowe wydanie naszej serii Miłość na Zakręcie. Bo jak wiecie, serce czasem, czasem skręca w nieoczekiwanym kierunku. A tradycyjnie zagłębimy się w energię miłości, relacji i partnerstwa. Niezależnie od tego, czy jesteście w związku, czy wciąż czekacie na właściwą osobę, zobaczymy, co szykuje dla Was wszechświat w sierpniu. Dla naszych związkowców tradycyjnie zobaczymy, co dzieje się między Wami, jakie zmiany tutaj zachodzą, jakie blokady są pomiędzy Wami. A dla naszych singielków zobaczymy, czy sierpień to dobry miesiąc, żeby otworzyć Wasze serduszka no, na miłość, na nowe znajomości, no i czy może ktoś nowy tutaj pojawia się, czy pojawi się na horyzoncie. Mam nadzieję, że to czytanie przyniesie Wam jasność, jasne wskazówki, no i oczywiście odrobinę magii. Jeśli, jeśli czujecie, że to czytanie jest dla Was, zachęcam, dajcie łapkę w górę, zapraszam do subskrypcji, kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić następnych czytań. No i to wszystko pomaga mi oczywiście rozwijać nasz kanał. A teraz tradycyjnie, kochani, zaczynamy od naszych par, od naszych związkowców. <clears throat> Co dzieje się, kochani, między Wami? Jaka energia dominuje obecnie u naszych wag? Dobrze. Jaka jest energia Waszego partnera? Co czuje, co być może chciałby wyrazić? Jaka jest Wasza energia? Czego Wy potrzebujecie od tej relacji? Pięknie. Co utrudnia Wam harmonię? Jakie tutaj są napięcia, blokady pomiędzy Wami? Jaka jest rada dla Was, moje wagi? No i oczywiście potencjał na najbliższą przyszłość. Dobrze. Moje drogie wagi, no piękna energia, dziesiątka pucharów. Um, albo jesteście w takim bardzo fajnym okresie, bo to jest taka, taki okres y, potrzeby bliskości, y, bezpieczeństwa emocjonalnego, albo po prostu tęsknicie za tym, tak? Za taką ciepłą atmosferą. Um, to jest karta marzeń o wspólnym domu, um, poczuciu, że ta relacja no, jest dla Was takim, takim domem, tak? Daje Wam takie bezpieczeństwo, um, że jest to takie miejsce, do którego chcecie wracać. Jeśli w ostatnich tygodniach pojawiły się tutaj u Was konflikty, to może właśnie teraz tutaj odezwać się takie pragnienie, no, że chcecie, żeby wszystko wróciło do normy, żeby wszystko było znów dobrze.
Może też być tak, że jedno z Was w tej, w tej relacji idealizuje na przykład obraz tej, tego Waszego związku, tak? A, a druga osoba na przykład może czuje się no, troszeczkę mniej obecna. Dziesiątka pucharów nie zawsze pokazuje rzeczywistość, czasem pokazuje projekcję tej rzeczywistości, czyli to, co byśmy chcieli, żeby było. Więc w tle może pojawić się takie pytanie, czy naprawdę jesteście szczęśliwi, a czy tylko chcecie, żeby no, mieć tutaj ten taki idealny, idealny obraz. Jaka jest energia waszego partnera? Wasz partner wchodzi z taką, no, z energią głupca, tak? Być może ostatnimi czasy zachowuje się, wydaje Wam się, że zachowuje się troszkę tak nieprzewidywalnie. Być może chce tutaj zacząć coś od nowa, ale może niekoniecznie jeszcze wie co, albo coś go tu mm, po prostu blokuje. W jego energii widać taką lekkość, ale też i rozproszenie. No, powiedziałabym nawet jakąś taką niedojrzałość. Być może unika trudnych rozmów, być może odsuwa tutaj no, jakieś podjęcie jakichś ważnych decyzji. To też może być karta, która mówi, że wasz partner ucieka trochę w zajęcia swoje własne albo w jakąś rozrywkę, nie wiem, w gry. Um, może pojawić się chęć po prostu tutaj oderwania od rutyny, tak? I niekoniecznie w złej mierze. Głupiec często mówi, że potrzebuje przestrzeni. Może to słyszeliście od waszego partnera ostatnio, że potrzebuje, chce, żebyście mu dali więcej przestrzeni. No, albo po prostu nie umie tego wyrazić, że to jest to, co jest mu potrzebne, w taki dosyć dojrzały sposób. Um, w, jeżeli wasz partner, nie chodzi tutaj o wiek, tak, jest partnerem dojrzałym, to może po prostu być tutaj jakaś taka chęć przełamania jakiejś stagnacji w waszym, w waszym związku. A i może chce po prostu, żeby wnieść tutaj coś, coś świeżego, tak? No, być może chciałby, żebyście wyjechali, kochani, w, wspólna podróż, tak? Wspólny projekt tutaj. Może właśnie potrzeba zmiany trybu życia. No, także zależy, jak, jaki ten partner wasz naprawdę jest. Kochani, jaka jest wasza energia? No, bardzo dojrzała, piękna energia cesarzowej i wygląda na to, że w tej relacji to wy jesteście tą osobą, która wnosi taką troskę, um, no zmysłowość też, ale to takie pragnienie budowania tutaj tego waszego związku.
To jest energia kobiety albo osoby, która chciałaby przede wszystkim czuć się kochana, która chciałaby być doceniona, tak? Ważna. Nie tylko przez gesty, ale przez obecność i zainteresowanie partnera, tak? W sierpniu może pojawić się potrzeba większego wsparcia, zarówno emocjonalnego, jak i może też no, i fizycznego. Może potrzebujecie, żeby partner po prostu bardziej Wam pomagał, jeżeli chodzi tutaj o obowiązki. Um, a jeżeli Wasz partner jest no, rozkojarzony, tak, no to może tu pojawić się jakaś taka frustracja albo poczucie takie, że to wszystko spływa tutaj, no, spoczywa na Waszych barkach. Cesarzowa chce dawać, tak, ale też pragnie czuć się, no właśnie doceniona, kochana. Potrzebujecie tutaj być karmione emocjami. Jeśli czujecie się kochane, zaniedbane i zaczynacie się tutaj wycofywać, no to to jest takie ostrzeżenie, tak, żeby być może zadbać o siebie, poświęcić trochę czasu dla siebie. Może zrobić coś, coś fajnego, nie jako ucieczka tutaj, o, jeżeli trzeba porozmawiać z partnerem, ale po prostu, żeby zatroszczyć się o swoje y, potrzeby. Kochani, co Wam tutaj utrudnia harmonię? Dziesiątka monet na poziomie zewnętrznym tutaj wszystko może wyglądać dobrze w Waszej relacji. A dom, praca, obowiązki, no nawet wspólne finanse tutaj wyglądają, że wszystko jest wspaniale. Ale właśnie to takie teoretyczne, taka teoretycznie stabilna energia może tutaj być źródłem problemu, bo dziesiątka monet często mówi o strukturze, która może przygniatać relacje, tak? Jakby partnerzy tutaj byli bardziej ze sobą, no bo łączą Was tutaj właśnie jakieś sprawy finansowe, wspólne obowiązki. To jest taki system, który Was łączy, ale brak tutaj może być, nie musi, jakiejś takiej spontaniczności, może właśnie tej obecności, no właśnie tego docenienia. U niektórych może pojawiać się jakaś presja z zewnątrz, presja rodziny, być może jakieś oczekiwania waszej rodziny lub oczekiwania no, społeczne. No, może tutaj być takie, może wam, może słyszycie takie pytanie, czego chcecie, przecież macie wszystko, tak? O co wam tutaj chodzi? Um, także waga może czuć się tutaj troszkę, że utknęła w takiej roli um, bycia tą odpowiedzialną w waszym związku, a wasz partner tutaj no, marzy o tym, żeby się tutaj wyrwać z tego, z tej codzienności, być może z tych, z tych obowiązków. Tutaj może być po prostu taki brak jakiegoś takiego waszego wspólnego, wspólnego rytmu.
Um, no i to jest, potrzeba jest tutaj takiego waszego emocjonalnego spotkania. Y, jaka jest rada? W sierpniu możecie stanąć przed właśnie jakąś trudną decyzją, tak? Czy warto dalej walczyć o to, co było, czy lepiej tutaj pozwolić, no, czemuś odejść, tak? Ja nie mówię tutaj, to nie, to nie muszą być jakieś fizyczne takie rozstania, ale raczej takie wewnętrzne, tak? To jest jakieś być może odejście, odsunięcie się od jakiejś iluzji, a, albo, kochani, od jakichś oczekiwań, tak? Odejście od jakichś starych wzorców też, no być może od tych wzorców, które, no nie wiem, rodzina na przykład oczekuje od Was. Ta karta zachęca do takiego uczciwego zapytania siebie, czy ta relacja albo czy te wzorce, którymi się kierujemy, nadal pracują dla nas, nadal nas karmią. Um, czy czujecie się tutaj przede wszystkim, no, czy to jest to, czego chcecie, czy to do Was cały czas pasuje. Może warto tutaj odpuścić jakąś taką rolę też ratownika, być może warto odpuścić jakąś taką rolę matki, opiekunki. Oczywiście nie, jeżeli macie dzieci, absolutnie nie mówię, żebyście odpuszczali to. Ja tutaj raczej mówię o takich, no jeżeli chodzi o waszą relację, tak, czyli no bycie tą, która zawsze tutaj musi wszystko naprawiać i tak jak mówię, dźwigać wszystko na waszych, na waszych barkach. Ta rola po prostu może już Wam nie odpowiadać. Rada jest jasna, żeby nie trzymać się czegoś, czego już wam, co wam już nie służy, tak? Tylko dlatego, że coś trzeba, tak? Albo właśnie, że tutaj, no, tak jak mówię, często rodzina od nas oczekuje jakichś takich, no, pewnych rzeczy. No i może warto to, kochani, zweryfikować. Jaki jest potencjał tutaj na przyszłość? Sierpień może być miesiącem, takim czasem zwrotnym. Mag jako przyszłość daje możliwość rozpoczęcia czegoś na nowo tutaj, ale tylko pod warunkiem, że oczywiście obydwie strony wezmą odpowiedzialność za to, co się dzieje w waszej relacji, tak? W tej karcie jest wielki potencjał do odzyskania tutaj, no, tego wpływu na waszą relację, czyli w jaką stronę ta relacja idzie. No, może to się przejawiać pod postacią rozmowy, kochani, działania albo wprowadzenia jakichś konkretnych zmian. Mag nie działa za kogoś, on raczej tworzy świadomie, tak? Jeśli zdecydujecie się tutaj wyraźnie, no być może będzie trzeba postawić granice, tak? Zawalczyć o prawdę. Wasz partner może się obudzić, tak? Albo wasza rodzina może się obudzić. Um, no, to jest taka karta, która mówi, że może nie będziecie już właśnie chcieli, powiecie, powiecie twardo, że już nie będziecie chcieli grać jakichś, no, starych ról. Um, I tutaj ta dynamika może się zmienić, tak? Może się zmienić właśnie dynamika Waszej relacji. Mag to także przypomnienie, że każdy z nas tworzy naszą swoją rzeczywistość, tak? Także również no, przypomnienie dla Waszego partnera. Możecie jak najbardziej, kochani, zacząć wszystko od nowa, wszystko na świeżo, no ale może właśnie będzie trzeba wprowadzić jakieś nowe zasady, jeżeli chodzi o Waszą relację. Moje wagi, to wszystko na to, na ten rozkład. Życzę Wam oczywiście wspaniałego sierpnia, pomyślnych rozmów. Zapraszam oczywiście do subskrypcji i na następne czytanka. Pa, pa, moi drodzy. A my teraz przechodzimy do singielków. Kochani, co dzieje się u Was? W jakiej jesteście obecnie tutaj energii, sytuacji, jeżeli chodzi o tą energię miłości, relacji, partnerstwa? W jakim jesteście punkcie? Uj, dziesiątka mieczy. Czy coś Was trzyma w przeszłości, albo czy coś budzi Wasze obawy? Czy ktoś nowy nadchodzi, a jeżeli tak, to jaką może przynieść energię? Czy jakieś przekonania albo emocje mogą tutaj ograniczać Wasze otwarcie się na, na relacje? Jaka jest rada dla Was? No i oczywiście potencjał na najbliższą przyszłość. Moje wagi. No sierpień, tutaj jest taka ciężka energia, dziesiątka, dziesiątka mieczy, która wskazuje na to, że niektórzy z Was właśnie zakończyli jakieś no, bolesne relacje. Um, dziesiątka mieczy to moment, w którym trudno jest też już udawać, że coś tutaj, no coś tutaj nie wyszło, coś tutaj się nie ułożyło tak, jakby byście to, no jak, jak, jak chcieliście. To mogła być relacja, która właśnie niedawno się zakończyła, albo jeżeli już jakiś czas upłynął, ale cały czas tutaj jest jakiś ślad po tym, no, który nosicie. Coś tutaj zburzyło takie no, wasze zaufanie do być może, no, żeby, żeby się otworzyć tutaj. Ale pozytywna strona tej karty jest, że ona jednak mimo wszystko mówi o zakończeniu, tak? Um, o tym, że ten proces y, już się skończył. Nie, nie musicie, kochani, no nie należy do tego wracać. Jeżeli tutaj były jakieś y, zawody miłosne, no mogło to być trudne, tak? Ale starajcie się nie dopuszczać po prostu, nie pozwólcie na to, żeby ten smutek kierował waszą przyszłością. Dla niektórych wag to może być taki moment kompletnego resetu też, tak?
Zawieszenie, które boli, ale daje szansę, no żeby tu wreszcie podnieść się i powiedzieć dość, a nie chcę już dalej no, z tym iść. Także na pewno, na pewno koniec, ale jakiejś bardzo bolesnej sytuacji. No i co tutaj w przyszłości? No siódemka buław to jest taka karta głębokiego wewnętrznego napięcia. To jest karta, która mówi, że byliście w takim trybie wiecznej obrony, jakieś takie mechanizmy wykształcone właśnie przez, no, ponieważ te wcześniejsze, wcześniejsze związki, tak, no byliście tutaj zranieni. A i teraz możecie właśnie, kochani, albo jeszcze po prostu nie jesteście gotowi, ale nie dopuszczacie tu za bardzo nikogo do siebie, przynajmniej nie, no, nie za blisko. Ym, może macie bardzo silną potrzebę kontrolowania tutaj a, wszystkiego, y, no, wybieranie tutaj przede wszystkim tylko rzeczy, sytuacji, osób, które wydają Wam się bezpieczne. Dla innych wag to może być też taka walka ze sobą, tak? Bo niektóre wagi mogą pragnąć bliskości, no ale z drugiej strony właśnie jest ten lęk, tak? Żeby znów tutaj coś się nie rozpadło, no i przede wszystkim, żeby ominąć tą sytuację tego głębokiego zranienia. To napięcie tutaj może blokować Waszą swobodę i Wasze serduszko, no przynajmniej niektórych wag, może cały czas trzymać się tego, a mimo tęsknoty, mimo tęsknoty za czymś, za czymś prawdziwym. Czy ktoś nowy tutaj nadchodzi? W Waszym polu może pojawić się ktoś, myślę o takiej bardzo przyjaznej, ciepłej i stabilnej energii. To jest taka osoba, która no przede wszystkim nie musi niczego udowadniać, zna swoją wartość. Osoba taka bardzo zrównoważona, może mieć swoje pasje, bardzo takie ustatkowane, ustabilizowane życie czy styl życia. Osoba, która przede wszystkim jest bardzo zadowolona z siebie, z tego, co ma. To nie musi być jakiś taki, to może być po prostu znajomość, kochani, nowa znajomość. Ta osoba może no, być emocjonalnie dostępna dla Was, ona się nie będzie Wam tutaj narzucać, ale być może będzie chciała po prostu nawiązać, nawiązać przyjaźń, znajomość. Um, dobry moment, żeby zapytać się, czy jesteście właśnie gotowi tutaj, no może właśnie otworzyć się, to nie musi być nic romantycznego, ale po prostu na coś lekkiego, na coś przyjemnego, czy pozwolicie sobie tutaj na to. Warto pamiętać też, że no nie wszystkie wielkie miłości od razu zaczynają się właśnie tym takim piorunem z nieba.
od, od tych wszystkich fajerwerków, ale właśnie zaczynają się od takich małych spotkań, jakichś takich no, wspólnych, wspólnych zainteresowań. I, i to może przerodzić się, kochani, w coś fajnego, w coś, w coś bardziej stabilnego, ale tak jak mówię, nie myślę, że to w sierpniu będzie. Co Was ogranicza? Paradoksalnie, kochani, nie brak miłości Was tutaj ogranicza, tylko Wasz ideał miłości. Karta kochanków może wskazywać na głębokie zakorzenienie Waszych przekonań w tym właśnie, jak powinna wyglądać taka prawdziwa relacja. No to może być oparte na jakichś takich dawnych, silnych więziach, które cały czas właśnie mogą tutaj wpływać w jakiś sposób na wasze, na wasze wybory. Możecie nosić w sobie taki obraz tej, tej idealnej, jedynej relacji, takiej, która miałaby sens. Um, no i ciężko jest tutaj znowu przebić się przez ten, przez ten mur. Ta karta też mówi o tym waszym wewnętrznym konflikcie, tak? O tym, że wasze serduszko chce jednego, a wasz rozum mówi całkiem coś innego. To jest karta, która mówi o lękach przed wyborem. A no każda, każda jakaś nasza decyzja nosi za sobą ryzyko straty, tak? Nigdy nie wiemy, nigdy, jeżeli zainwestujemy w jakąkolwiek relację, nie wiemy, dokąd nas to poprowadzi, ale czasami właśnie no, poprowadzi nas do czegoś dobrego i kochani, trzeba wierzyć w to, żeby się tu właśnie nie zamykać, starać się zostawić to, co było w przeszłości, wziąć z przeszłości tylko to, co było dobre, lekcje, które no, czegoś nas nauczyły, ale nie pozwolić, żeby ta przeszłość dyktowała naszą, naszą przyszłością. Jaka jest rada? W sierpniu waga powinna tutaj odważyć się nazwać właśnie rzeczy po imieniu, a przed sobą, przede wszystkim przed sobą. Rycerz mieczy nie boi się konfrontacji, tak? Tutaj nie chodzi też o jakieś, nie wiem, jeżeli macie jakieś sprawy, które cały czas dokończacie, to to nie chodzi tutaj, żeby się kłócić raczej, tylko no być może będzie, mm, będziecie mieć potrzebę tutaj wyjaśnienia czegoś. Um, dobry czas, żeby przełamać wewnętrzne milczenie, tak? Zmierzyć się z tutaj, no być może z jakąś niewygodną prawdą. Ja myślę, że niektóre wagi będą mieć, ponieważ jest tu też i szóstka pucharów, możecie mieć do czynienia z waszym byłym w sierpniu, ale właśnie po to, żeby zakończyć, zakończyć tutaj jakieś takie sytuacje niedomówione i wreszcie zamknąć tą, tą dziesiątkę mieczy. Mm.
To jest karta odwagi, kochani, odwagi Waszego słowa mm, i która doradza Wam, żeby nie odwlekać, no być może właśnie tej rozmowy. Być może to Wam pomoże tutaj przejść przez ten, przez ten mur. Jaki jest potencjał? W sierpniu może dojść tutaj właśnie do spotkania z przeszłością. To może być Wasz były partner, ale też nie musi. Tutaj może być, yy, szóstka pucharów może też mówić o takich momentach refleksji, um, Waszych refleksji nad tym, yy, jacy byliście, albo jak, jak no, widzieliście w ogóle, zapatrywaliście się na relacje, zanim doszło tutaj do tej, no, do tej bolącej relacji, tak? Do tej konfliktowej relacji. Um, Waga może z, um, zatęsknić po prostu za, y, za tą taką energią niewinności, um, zanim, zanim przeszliście przez, przez, tą, przez tą trudną relację. No i tak jak mówię, może pojawić się też ktoś, kto przypomni Wam, że y, relacje nie muszą być, nie muszą być skomplikowane, nie muszą być trudne. Także mówię, nie musi to być jakaś wielka miłość, kochani, ale tutaj może być taka iskierka nadziei w sierpniu, jeżeli oczywiście pozwolicie sobie zrzucić zbroję, tak otworzyć się. A nie, pamiętajcie, nie musicie powielać przeszłości, tak? Tylko chodzi o to, żeby tutaj zrozumieć naprawdę, czego Wy potrzebujecie. Moi drodzy, ciężkie, ciężkie energie dla naszych singielków, bo no, taki definitywny moment zamknięcia bardzo trudnego rozdziału. Ale tak jak mówię, starajcie się wybierać zawsze waszym serduszkiem i zawsze wybierajcie to, co czujecie, że jest najlepsze dla Was. Dziękuję Wam, kochani. Mimo wszystko życzę wspaniałego sierpnia. Czekam na Wasze komentarze, jak to z Wami rezonowało. Ściskam Was bardzo gorąco. No i oczywiście zapraszam na następne czytanka. Pa, pa, moi drodzy.